Siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Ogromny patch uderza w Escape from Tarkov i dosłownie uderza, ponieważ wiele osób, które odwróciło się od Tarkova, wreszcie dostaną to, czego tak bardzo pragnęli, a wierni fani Escape from Tarkov, tak, my wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do dymania, więc właśnie to się wydarzy. Jesteście gotowi? No dobra, ale po kolei. Z ogromnym patchem 6-godzinnym musimy poczekać, aż się zainstaluje. Będzie dostępna lista zmian, do której zaraz przejdziemy, ale pierwsze co, to dostęp do nowej wersji gry, którą będziemy mogli zakupić na stronie. Unheard Edition wprowadzi nowy tryb kooperacji PvE, czyli po prostu tryb Single Player Tarkov. Tak, wielu z Was zna ten tryb i próbowało go. Po prostu nie każdy chce tracić cały progres i właśnie Escape from Tarkov w tym momencie wprowadza tę wersję gry do gry. I słuchajcie, nie będziemy tracić niczego. Jeśli wyjdzie wipe, ten progres zostaje. Także wszyscy ci, którzy chcieli powoli sobie właśnie progresować offline, potem będzie to tryb offline PvE w koopie, czyli ze znajomymi można pobiegać sobie, ale nie tylko to będzie zawarte w wersji Unheard, czyli niesłychanej, nieprawdopodobnej, no bo rzeczywiście nie spodziewał się chyba nikt takich obrotów wydarzeń, że dodadzą praktycznie single player Tarkov offline w koopie. No, ciekawe, ile to będzie kosztować, ale jeśli zdecydujecie się na tą prawdopodobnie najwyższą wersję gry, dostaniecie również zwiększony rozmiar skrytki. Sorry, jestem trochę zablokowany, jeśli chodzi o nos. Zwiększony poziom początkowy umiejętności postaci. I tak to jest potwierdzone, że jeśli wykupicie tę wersję gry, ten zwiększony poziom początkowy umiejętności postaci będzie na start również waszego wipe'u. Także będą te benefity, które teraz czytam, również dotyczyły gry online. A zdecydowaną przewagą są rozszerzone kieszenie PMC. Wiecie, tak jak lutujecie bossy, będą one miały większe kieszenie, nie 4 sloty A8, podwójne kieszenie. Tutaj na trailerze pokazano nam, że otrzymamy dwa sloty pojedyncze i dwa podwójne. To jest dość duża zmiana, jeśli chodzi o tę wersję, ponieważ wreszcie możemy włożyć magazynek do na przykład kałacha czy emki i możemy ruszyć na raid, mając taki magazynek w kieszeni. To zmieni bardzo dużo. Pomyślcie sobie na przykład, kiedy w endgame'ie ktoś będzie farmił kille. Dodatkowy sprzęt i zasoby w skrytce. Oczywiście będziemy musieli się przekonać, co to jest, ale prawdopodobnie jakieś pierdółki, tak jak dostajemy na start przy każdym wipe'ie, także gear do przepalenia. Unikalny identyfikator w grze, unikalny przedmiot radioelektroniczny, znak niesłyszanego, The Unheard Mark. Tu wygląda to, jakby to była jakaś krótkofalówka. Wiemy, że te krótkofalówki miały no, trafić kiedyś do Escape from Tarkov, jeśli chodzi o komunikację VoIP na odległość, ale wydaje mi się, że ten znak Unheard, Mark of the Unheard będzie miał no, jakieś powiązanie z Lightkeeperem. Unikalna broń do walki wręcz, melee, unikalna opaska w grze, również świadcząca o tym, że kupiliście tę edycję i po prostu też nawiązuje do kultystów. Bardzo ciekawa sprawa, wydłużony czas przechowywania poczty, czyli teraz wiecie, że prapor to 3 dni, trapistka chyba tydzień. W tym momencie ten czas będzie wydłużony. Więcej miejsca na pchlim targu, na flea markecie. Zwiększona reputacja u Fensa, czyli scav Karma, dodatkowe tło menu głównego i dostęp do serwera wczesnych testów Early Test Server. To jest to, co będzie zawierała wersja Unheard of. I zanim przejdziemy do dyskusji o tym, przeczytam resztę zmian. Zmieniono również porę roku w grze na późną wiosnę. W tym momencie śnieg pewnie całkowicie zniknie. Zmniejszono bazową siłę bezwładności, czyli inercja. Słuchajcie, została zmniejszona. Wiele osób prosiło właśnie o tę zmianę. Zmniejszono efekt aim punch, czyli po prostu podskakującej broni przy pierwszych strzałach. Również zmniejszono efekt rozmycia podczas otrzymywania obrażeń. Zmniejszono efekt drgania kamery podczas strzelania i również przeróbka penetracji trafień ciała, czyli hitboxów. I tutaj zaraz zagłębimy się w te hitboxy, ale te zmiany zdecydowanie to są zmiany, o których społeczność trąbiła od jakiegoś czasu. A jeśli o same hitboxy chodzi, no to zmieniono ich mechanikę i penetrację pola trafienia ciała, czyli właśnie tego hitboxa. Teraz pole trafienia hitbox jest zawsze penetrowane, jeśli statystyka mocy penetracji pocisku jest wyższa niż próg penetracji hitboxa. Trafienia w głowę, przedramię, ramię, łydkę i udo mają teraz wartość progową 20. Obrażenia i siła penetracji pocisku zmniejszają się po przebiciu hitboxa, co oznacza, że następne pole trafienia ciała otrzyma zmniejszone obrażenia, czyli na przykład jeśli strzelimy przez rękę i trafia to dalej w klatę. Zakres redukcji obrażeń zależy przede wszystkim od statystyki mocy penetracji pocisku, a po drugie zależy od kalibru pocisku i progu penetracji hitboxa części ciała. Im wyższa statystyka mocy penetracji i kaliber pocisku, tym mniejsza redukcja obrażeń. Zmniejszono rozmiar hitboxa pod pachą, czyli pachameta jest trochę mniej bolesna. I również mamy przeróbkę penetracji pancerza, także jeśli statystyka mocy penetracji pocisku czyli Armor Pen Penetration, jest wyższa o 15 niż efektywna wytrzymałość pancerza, spowoduje to gwarantowaną penetrację. Należy wziąć pod uwagę następujące kwestie. Otóż efekt nieuszkodzonego pancerza jest w przybliżeniu równy jego klasie pancerza pomnożonej przez 10, jeśli chodzi o wytrzymałość tego pancerza. Durability, efektywna wytrzymałość uszkodzonego pancerza zmniejsza się wraz z utratą właśnie punktów wytrzymałości, czyli durability właśnie. Wiele nabojów ma niewielkie początkowe różnice w penetracji pancerza. Penetracja amunicji pogarsza się wraz z utratą prędkości pocisku i penetracja amunicji może ulec pogorszeniu po zderzeniu z pancerzem, polem trafienia, czyli hitboxem lub różnymi przeszkodami. Słuchajcie, patch, jeśli chodzi o zmiany w grze, zdecydowanie są pozytywne. Przerobienie hitboxów, dostosowanie armorów, które wiadomo, że nie działały tak idealnie na samym początku, testowałem to na początku wipe'u, także zdecydowanie te wszystkie zmiany są na plus. Zmniejszenie efektu, kiedy dotrzymujemy postrzał i cała kamera nam lata, nie możemy przycelować. Wszystko plus, plus, plus. No tylko ta unheard, czyli nieprawdopodobna, coś, czego się nie spodziewaliśmy, edycja. Edycja zdecydowanie jest kontrowersyjna, ponieważ z jednej strony daje tej części graczy, którzy po prostu odbili się od Tarkova, daje tej części graczy, którzy odbili się od Tarkova właśnie możliwość grania w sposób, powiedzmy, bezstresowy, tak jak było to na modłę single player Tarkov, czyli nie chcę mówić nielegalnego modu, ale zestawu modyfikacji, który właśnie przemieniał Tarkova w wersję single player, czyli taką, gdzie nie ma innych graczy, gdzie po prostu gramy solo i nie tracimy progresu, czyli naszych postępów wraz z wipe'em. Od samego początku studio nieprzychylnym okiem patrzyło na ten single player Tarkov, nawet banowało na YouTubie, robiło copy strike'i, jeśli chodzi o kanały na YouTubie, które no, omawiały i mówiły o tym single player Tarkov, także od samego początku nie byli oni zachwyceni tym trybem. Prawdopodobnie teraz będzie ścigany jeszcze bardziej, ponieważ no chyba taki był zamiar od długiego czasu, albo być może zmienił się teraz, żeby troszeczkę jeszcze więcej zarobić pieniążków i dać ludziom właśnie to, czego chcieli od dawna, czyli wersji Tarkova offline, który nie różni się od tego, co gramy z innymi przeciwnikami, z innymi graczami przez internet, tylko i wyłącznie mamy siebie, czy też w koopie naszych znajomych. Słuchajcie, no to zdecydowanie duża, duża, duża część społeczności chciała tego, chciała tych zmian, chciała tego trybu.
I wiele osób wiem, że grało w single player Tarkov. Ja go nawet nie spróbowałem, ale wiem, że jest spora grupa ludzi, którym właśnie ten tryb się podoba i zresztą na moim kanale na Twitch TV Tagard wielokrotnie dyskutowaliśmy tę kwestię i mówiłem, dlaczego BSG upiera się przy tym, żeby blokować i nie dawać graczowi tej możliwości, żeby mógł sobie, no podobnie jak w Diablo, mieć swoją postać hardkorową PvP i swoją postać, gdzie po prostu robi questy i w swoim wolnym czasie, bez żadnej spiny i bez zniechęcenia, że zaraz za parę miesięcy, tygodni utraci cały uciułany postęp. W tym momencie ta wersja trafiła do gry i to zdecydowanie na plus. Słuchajcie, jeśli będzie rozwijana i będzie lepsza od tego, co oferuje single player Tarkov, chociaż słyszałem, że tam algorytmy i całe dostosowanie sztucznej inteligencji jest dużo lepsze niż to, co mamy w EFT. Także no ciekawy jestem, jak to się rozwinie. Oczywiście przeczytałem wam, co wersja zawiera i tutaj te najbardziej kontrowersyjne rzeczy, jakie się wydają na początek, no to zdecydowanie wysuwa się coś takiego, że jeśli jesteś fanem Tarkova, to musisz kupić tą wersję. Chcesz ją mieć po prostu. Nie to, że musisz, ale zdecydowanie chcesz ją mieć, bo takie benefity jak zwiększenie po prostu czasu, jaki masz na odebranie przedmiotów. Każdy po prostu miał taką sytuację, że mimo że ubezpieczył terapistki i wyjechał gdzieś, nie wiem, na tydzień, na majówkę, czy gdziekolwiek, no to przepadły mu przedmioty. Słuchajcie, Tadziu postedycyjny, a właściwie kiedy już zacząłem kleić ten film, dostaliśmy więcej informacji na temat owej wersji Unleashed, no bo wiadomo, patche są dość poprawki ekscytujące, fajne, dobre, idące w dobrym kierunku, no ale najbardziej interesuje nas ta wersja Unleashed. Przede wszystkim cena, nie będę owijał w bawełnę, 250 euro, prawdopodobnie trzeba dodać do tego podatek. Mówię prawdopodobnie, ponieważ jest jakiś dziwny bug na stronie, nie mogę się zalogować, prawdopodobnie zainteresowanie, albo wszyscy niedowierzający chcą wejść na tą stronę, logują się, nie przychodzą mi maile weryfikujące, więc nie jestem w stanie sprawdzić, czy ta cena będzie zredukowana dla osób posiadających Edge of Darkness, ale z tego co wiem, to będzie po prostu tyle, co zapłaciliśmy za Edge of Darkness plus jakieś 540 zł. Prawdopodobnie plus jeszcze VAT. Także tak się sprawy mają za tę wersję dodatkową i również dostaliśmy potwierdzenie, że nie wszystkie skille będą wylewelowane na ten poziom trzeci. Będą to dokładnie skille Attention, Hideout Management, Weapon Maintenance, czyli naprawa broni, Bolt Action Rifles i pistolety. Te rzeczy będą na trzecim poziomie. Reszta, z tego co wiem, zostaje tak jak było i również w tych przedmiotach, o których wspomniałem, że będą do przepalenia, nie będą tak znaczące. Mamy trzy znaczące I to jest weapon case, czyli skrzynia na broń, skrzynia na amunicję, ammunition ammo box i również Lucky Scav Junk Box, czyli praktycznie pierwszy przedmiot, który kupuje każdy w Escape from Tarkov, czyli ta skrzynia na pierdoły. Również wyjaśniono, co będzie znaczył ten Mark of the Unheard, czyli to radyjko, to urządzenie elektryczne. Będzie to urządzenie, które możemy trzymać w naszym specjalnym slocie, czyli tam, gdzie trzymamy markery, kamery, czy też dalmierz. I w momencie, kiedy będziemy posiadali ten przedmiot ze sobą, to o 50% taniej zapłacimy za wszystkie serwisy obecne w rajdzie, czyli wiemy, że Lightkeeper ma pewne udogodnienia, które możemy kupić. Jeśli mamy ten przedmiot, 50% zniżki będzie u niego na te serwisy. No i prawdopodobnie w przyszłości, tak jak mówią, że traderzy mają gdzieś tam być na mapach, pewnie to też będzie się tyczyło tego. Również kiedy posiadamy ten przedmiot, nasze ubezpieczenia przychodzą o 30% szybciej. No i oczywiście jest również bardzo dziwna sprawa związana z tymże urządzeniem, ponieważ jeśli wylewelujemy naszą reputację u Fence'a, czyli nasza scav karma osiągnie, no powiedzmy, że ten maksymalny threshold, czyli 6 i powyżej, skawy nie będą nas atakować same z odległości 60 metrów. Także jeśli będziecie 60 metrów od skawów i macie najwyżej reputacji, nie będziemy atakowani przez te skawy. Jeśli chodzi o przyszłość tego urządzenia, no to zapowiada się ono dość ciekawie i również kontrowersyjnie, bo to zmieni całkowicie to, w jaki sposób gramy w EFT. Otóż dodana zostanie specjalna umiejętność do tego urządzenia w momencie, kiedy je aktywujemy w rajdzie. Emituje ono bardzo głośny sygnał, także prawdopodobnie słyszalny dla innych graczy, oraz jasny błysk. Owy błysk wysyła distress signal, czyli wiadomość o pomoc, którą to wiadomość otrzymają wszyscy nasi znajomi, których mamy w liście we Friendsach. Czyli jeśli właśnie sortujesz sobie gear i zobaczysz, że Tagard wysłał ci beacon i wzywa o pomoc, to możemy dołączyć do rajdu. Tyle z tych informacji, słuchajcie, jeśli dobrze rozumiem, to mocno zmieni rozgrywkę w Escape from Tarkov, bo teraz jeśli wychodzimy w kilku na rajd i nasz kompan zginie, no to musimy po prostu dokończyć ten rajd i wtedy iść na następny. W tym momencie, jeśli dobrze rozumiem, posiadając ten przedmiot, kiedy on już się ubierze, możemy wezwać pomoc i ten gracz, jeśli jest na naszej friends liście, może dołączyć do naszego trwającego już rajdu. No zdecydowanie kontrowersyjny patch z tymi zmianami. Zmiany w patchu są dobre, ta wersja unheard of, niesłychana, zaskakująca, to jest ta największa kontrowersyjna zmiana, jeśli chodzi o no nie tylko możliwości monetyzacji Escape from Tarkov, ale po prostu to, co te rzeczy zmieniają. Większe kieszenie na pewno są najbardziej atrakcyjne tak na pierwszy rzut oka, ale te funkcje, które właśnie przeczytałem, które w przyszłości będą dodane, zwłaszcza przyzywanie swojego znajomego do rajdu. No powiedzcie mi, co o tym wszystkim myślicie. Jest dużo ciekawych rzeczy, jest zdecydowanie o czym dyskutować. Myślicie, że warta jest ta wersja waszych pieniędzy, upgrade'u, czy po prostu Escape from Tarkov idzie w stronę monetyzacji hard, mocnej? Dajcie mi znać w komentarzach, jak zwykle, jeśli materiał się podoba, lajkuj, subskrybuj, a jeśli chcesz więcej informacji, chociaż nie wiem, co przebije te informacje z dzisiaj o Escape from Tarkov, kliknij któreś z tych wideo. Do następnego.